Witajcie! Często zastanawiacie się, jak dokładnie wygląda ta praca w Szwecji, jak najlepiej zorganizować dojazd, jakie są warunki na miejscu, jak pracuje się ze Szwedami i w końcu jaka jest ta Szwecja. Dlatego postanowiliśmy z kamerą wybrać się do Szwecji i pokazać Wam dokładnie, jak po drugiej stronie Bałtyku razem z nami się pracuje. Szczepan Szłapka, witam serdecznie, zapraszam na pokład Hotistinu i ruszamy.
Po pomyślnie zakończonej rekrutacji planowanie wyjazdu oczywiście rozpoczyna się od formalności. Nasza firma zajmie się wszystkim. Wam pozostaje wybór interesującej Was oferty i podpisanie umowy. To wszystko. Cała papierologia leży po naszej stronie.
To jest prawda, wiem, że wszystko jest już załatwiane i ja nie muszę się właśnie martwić, że czegoś zapomnę albo po prostu nie będę miała na czas. To jest duże ułatwienie i duża też pomoc, bo można liczyć na wsparcie opiekunów.
Ważną kwestią jest oczywiście dojazd. Spokojnie, nasi pracownicy pomogą Wam wszystko zaplanować, cały przebieg trasy door to door.
Jestem z Lubelszczyzny, więc na początek oczywiście samochodem do Warszawy, z Warszawy samolotem do Malmo i z Malmo tutaj, a jeszcze z Malmo do Bastadu pociągiem i z stacji tutaj samochodem.
Co więcej, za przejazd do Szwecji otrzymacie zwrot wyłożonych środków, na przykład za bilet na samolot czy prom. Ten drugi jest oczywiście najbardziej wskazany, jeśli do Szwecji chcecie udać się własnym samochodem.
Przyjazd do Szwecji własnym samochodem to świetne rozwiązanie, ponieważ daje mnóstwo swobody. Sieć dróg jest tutaj naprawdę fantastyczna, pojęcia takie jak dziury czy kolejny absolutnie nie istnieją. Okej, ktoś może powiedzieć, że dużym minusem są ceny paliw, ale od razu powiem, że tutaj w Szwecji spalicie mniej benzyny niż na przykład w Polsce. Dlaczego? Ponieważ po Szwecji nie można jechać szybko, po prostu się nie da. 120 km na godzinę to jest naprawdę maksymalne maksimum i Szwedzi tego bardzo, ale to bardzo pilnują. Nie tyle sami policjanci, co po pierwsze fotoradary, a po drugie Szwedzi, którzy potrafią zadzwonić na policję i zgłosić, że ktoś jeździ zbyt szybko lub niebezpiecznie. Plusem natomiast jest to, że po Szwecji jeździmy cały czas w otoczeniu fantastycznej przyrody. Albo są to lasy, albo jeziora, albo bardzo malownicze miasteczka z tymi charakterystycznymi czerwono-bordowymi domkami. Także przyjazd do Szwecji samochodem to jak najbardziej dobry pomysł. Trzeba jeszcze pamiętać o jednej rzeczy. Tutaj miejscowości są od siebie dość mocno oddalone, dlatego nie możecie liczyć na to, że co kilometr znajdziecie stację benzynową. Pamiętajcie więc o tym, żeby oprócz wody i kawy mieć także spory zapas benzyny. A poza tym gorąco polecam podróżowanie po Szwecji samochodem.
Często pytacie nas też o nocleg. Załatwiamy go Wam na miejscu i nic za niego nie musicie płacić. Najczęściej jest to zakwaterowanie w ośrodku, w którym będziecie pracować lub w najbliższej okolicy.
Mieszkamy na hostelu, mamy zapewnione zakwaterowanie, więc wszystko jest tak naprawdę w cenie i warunki są naprawdę w porządku.
Polscy pracownicy w branży hotelarskiej i gastronomicznej w Szwecji są bardzo wysoko oceniani. To oznacza, że na miejscu czekają na nich nie tylko piękne widoki, ale także oferty w bardzo wielu różnych zawodach.
Wśród zawodów najbardziej popularnych są aktualnie kucharze.
Ja żałuję, że tak późno zacząłem pracować w Szwecji, prawda? Pracowałem długo w Warszawie, także praktycznie w wielu restauracjach też i w Gdańsku, i prawda, i no ogólnie no w Polsce. No także no szkoda, że tak późno zdecydowałem się na wyjazd do Szwecji. Także ja zachęcałbym bardzo, bo pieniądze są niezłe, praca jak praca, lepsze warunki, można powiedzieć nawet jak w Polsce wiadomo. Ze Szwedami się też dobrze pracuje, prawda, są mili, raczej wszystko jest takie bardzo serdeczne, tu jest takie bezstresowe, prawda, te podejście do pracy, także raczej jest lajtowo.
Szwedzi bardzo sobie cenią naszych pracowników, od pomocy kuchennej, przez samodzielnych kucharzy, sous-szefów, aż po szefów kuchni.
They're very good. Yeah, and they have a high, high working moral, so it's very fun to work with them. They don't send out any shit. They do good work every time, so it's nice to have them here.
Pracy nie brakuje też dla pracowników sprzątających i pokojówek.
Znaczy tak, no ekipa ogólnie jest bardzo, bardzo w porządku, szefostwo jest też cudowne. No praca jak praca fizyczna, ciężka, ciężka, czasami mniej ciężka, ale jest w porządku, nie jest źle.
Szwedzi chętnie zatrudniają też barmanów, kelnerów czy nawet pracowników porządkowych.
We have five at the campsite, and they are cleaning. And we have one that's more like he's helping around the spots and doing a lot of things. And then we have the hotel. They are cooking, and I think they have two there right now.
Branża hotelarsko-gastronomiczna w Szwecji jest bardzo dobrze rozwinięta. Dzięki temu masz gwarancję, że będziesz pracował w fajnych ośrodkach o wysokim standardzie i w kapitalnych lokalizacjach.
Praca w Szwecji w branży gastro i hotelarskiej ma jeszcze jedną wielką zaletę. Zlecenia najczęściej są w miejscowościach turystycznych, a to oznacza, że jest to wspaniała okazja nie tylko żeby fajnie popracować i zarobić, ale także pozwiedzać Szwecję, a więc połączyć pracę z wakacjami.
Nasze zlecenia to oczywiście duże miasta jak Karlskrona, ale nie brakuje też zleceń na przepięknych wyspach.
Jestem tutaj już 2,5 miesiąca, więc oceniam to bardzo pozytywnie. Szwedzi są naprawdę ciepło nastawieni. Są, można powiedzieć, troszeczkę mniej nerwowym krajem, więc bardzo dobrze mi się tutaj pracuje.
Pracujemy też w turystycznych miejscowościach.
Po pierwszym tygodniu tu akurat w tym miasteczku mi się spodobało, bo nie jest duże, tu jest niecałe 7 tysięcy mieszkańców. I tak, ludzie są przyjaźni, nie muszą cię znać, idzie do ciebie i mówi ci hej, hej, nie? Z uśmiechem na twarzy. To już inaczej człowiek podchodzi do tego.
Jesteśmy obecni na najbardziej prestiżowych kempingach w Szwecji.
Okolice morza, więc mieszkamy niemalże na samej plaży, więc czuję się trochę jak na wakacjach. Wiadomo, 8 godzin jestem w pracy, ale po pracy czuję się, jakbym była na wakacjach.
Pracę w Szwecji należy więc traktować jako wspaniałą okazję do poznania piękna Skandynawii. To, co dla nas najważniejsze, to to, abyście czuli się bezpiecznie. Zapewniamy Wam więc tylko sprawdzone kontrakty, opiekę medyczną na terenie Szwecji, stały kontakt i pomoc koordynatora. I co niezwykle ważne, gwarancję stuprocentowej wypłacalności. Krótko mówiąc, wypłatę na konto dostaniesz zawsze na czas i co do złotówki. Takie podejście do Waszego bezpieczeństwa i komfortu sprawia, że wiele osób wyjeżdża z nami od lat.
Zaczęłam pracę 15 kwietnia 2019 roku tu na wyspie. Nie ukrywam, że jechałam z wielkim strachem, dlatego że nie znam języka, jechałam w nieznane, to był mój pierwszy wyjazd do pracy zagranicznej. Dzisiaj powiem, że nie żałuję i to chyba taki los szczęścia był dla mnie.
I co nas bardzo cieszy, poleca nas dalej, także rodzinie.
1 bądź 2 lipca 2019 roku. To tutaj już wtedy zjawiłam się na wyspie, a 2 tygodnie wcześniej dostałam telefon od mamy z zapytaniem: Monika, czy dałabyś radę tutaj przyjechać do nas na wyspę, bo jest zapotrzebowanie na jeszcze jedną osobę. Ja po chwili namysłu zgodziłam się. Mama przedstawiła mi, jak to tutaj wszystko wygląda, no i przyjechałam. Co spowodowało? Niesamowita atmosfera, niesamowite kontakty z kontrahentami, z wszystkimi pracownikami na recepcji, na restauracji, z warunkami pracy, jakie tutaj są. Niesamowicie mili ludzie wszędzie dookoła.
Nasza podróż po Szwecji tym razem dobiegła końca. Na pewno będziemy tu jednak jeszcze nie raz wracali. Mamy nadzieję, że Wy razem z nami. Zapraszamy na pokład Hotisti.